Wiesz co, wielu rolników zastanawia się, czy po zbiorach kukurydzy wysiać zboża ozime, głównie tutaj stawiają na pszenicę. I często właśnie rozmawiamy z rolnikami, jak to pole przygotować po zbiorach.
Przygotowanie pola to jedno, natomiast bardzo ważna rzecz jest, jak poprowadzić taką plantację.
Pamiętam, jak właśnie przygotowaliśmy materiał o jesiennym odchwaszczaniu z panem Ryszardem Hartwig, który mówił o tym, że bardzo istotne jest dokrzewić dobrze plantację jeszcze w okresie jesiennym, a przy tak późnym siewie no jest to trochę mało prawdopodobne. No i jak właśnie wtedy dobrze dokrzewić tą plantację?
O tym dzisiaj porozmawiamy.
Kukurydza zostawia po sobie dużo resztek pożniwnych. Powiedz, jak to oddziałuje na posianą po jej zbiorach pszenicę ozimą? Czy wpływa to korzystnie, czy jest to pożądane?
Kukurydza pozostawia od dziesięciu do piętnastu ton suchej masy na polu. Jest to duża ilość materii organicznej, pożądanej oczywiście, i która również, w której również zawarte są składniki pokarmowe. Tak duża ilość materii organicznej również niesie niestety ryzyko, ponieważ może, może być problem z dzikami chociażby, czy też ze wschodami już zakładanej plantacji pszenicy, ponieważ resztki pożniwne dużo absorbują wody i może to właśnie negatywnie wpływać na potencjalne wschody, tak? Dlatego dużą uwagę kładziemy na zagospodarowanie resztek pożniwnych i jak najszybsze ich zmineralizowanie.
A jaką wartość nawozową ma słoma kukurydziana?
Ilość składników pokarmowych zawartych w resztkach pożniwnych jest bardzo wysoka. Może to być nawet pięćset kilogramów N P K. Składniki pokarmowe są uwalniane z resztek pożniwnych przez okres około trzech lat, z najwyższą dostępnością oczywiście azotu i potasu, tak? W pierwszym roku mamy dostępne od pięćdziesięciu do osiemdziesięciu kilogramów azotu oraz od pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu kilogramów potasu. Tak więc w przeliczeniu na wartość nawozową daje to oszczędność plantatorowi w wysokości od dwustu do około pięciuset złotych, pod warunkiem zachowania szybkiej mineralizacji resztek pożniwnych.
A co poprawi rozkład tak dużej ilości resztek pożniwnych?
Rozkład zachodzi w glebie przy współudziale mikroorganizmów glebowych, które uwalniają z resztek pożniwnych składniki pokarmowe. Dlatego przed wymieszaniem słomy z glebą polecamy Stosować preparat Elbioterra z produktem Elvita Humus Plus w celu wprowadzenia do gleby siedmiu szczepów mikroorganizmów, które mają przyspieszyć rozkład materii organicznej i w ten sposób dostarczyć roślinom pożądanych składników pokarmowych, co w konsekwencji przyspiesza proces mineralizacji i uwalnianie składników pokarmowych ze słomy.
A jakie gatunki zbóż można posiać po kukurydzy na ziarno? Czy tylko pszenica wchodzi w grę?
Jest to dylemat wielu rolników. Najczęściej oni jednak decydują się na wysiew pszenicy ozimej. Natomiast w trudniejszej sytuacji znajdują się ci plantatorzy, którzy gospodarują na gruntach słabszych, gdzie uprawa pszenicy jest już zawodna. Dlatego prowadzimy doświadczenia mające na celu znalezienie odpowiedniej technologii, która zapewni uprawę zbóż po kukurydzy, w tym również żyta czy też pszenżyta.
A teraz odpowiadając na najczęściej zadawane przez rolników pytanie, jaką pszenicę ozimą poleciłbyś do uprawy po kukurydzy ziarnowej?
Oczywiście polecam pszenicę ozimą R G T Bilanz, która jest idealnie dopasowana do polskich warunków klimatyczno-glebowych. Ponadto jest plastyczna w terminie siewu i nadaje się również do zakładania plantacji w czasie opóźnionym, również po zbiorze kukurydzy.
Przy późnym siewie niełatwo jest o właściwe rozkrzewienie plantacji. Co zrobić, aby dobrze dokrzewić tą plantację?
Na krótko przed ruszeniem wegetacji warto zastosować azot w formie azotanowej, który jest szybko pobierany przez rośliny i wpływa na ich wzrost. Następnie możemy wpłynąć na proces krzewienia, stosując pakiet Areapak Multi, który wpływa na gospodarkę hormonalną roślin. Pakiet ukierunkowuje roślinę do tworzenia silniejszych pędów bocznych.
I ten pakiet, o którym mówisz, był testowany na naszych poletkach.
Zgadza się, potwierdziliśmy działanie pakietu Areapak Multi na poletkach doświadczalnych. Na poletku potraktowanym Areapak Multi liczba źdźbeł wzrosła o dwadzieścia pięć procent w porównaniu do poletka kontrolnego.
Dziękuję Ci, Michał, za dzisiejsze spotkanie, za wspólną rozmowę. Z Państwem się już żegnamy. Jeżeli nie chcecie, aby jakiś odcinek Państwu umknął, no to zachęcam do kliknięcia subskrypcji i do zobaczenia.